Hej kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale, w którym zobaczycie 10 propozycji fryzur na lato. Z góry sorry za mój duży odrost. Pierwszy pomysł, czyli kwiaty we włosach. To absolutny hit tego lata. Zwiąż włosy wysoko w kucyk, następnie podziel go na dwa pasma włosów. Najpierw pierwsze zwiń i zepnij klamrą. Ja te kwiatki dorwałam w Primarku, ale słyszałam, że dostępne są też w House'ie albo w Pull & Bear. I z drugim pasmem robimy dokładnie to samo. Wygląda to przeuroczo, myślę, że jest to idealna fryzura na wakacje. Następna fryzurka to romantyczne upięcie, do którego przydadzą się lekko pofalowane włosy, wtedy to po prostu wygląda bardziej efektownie. Część włosów spinamy z tyłu klamrą, najlepiej właśnie jakimś słodkim kwiatkiem i gotowe. Moim zdaniem prezentuje się to bardzo dziewczęco. Kolejna opcja z użyciem klamry, co poradzę, uwielbiam je, to objętościowy kucyk. Związujemy gumką wysoko włosy. Następnie robimy we włosach otwór, tak jak widzicie, zaraz zobaczycie na filmie, i przekładamy przez niego włosy od dołu do góry. Dzięki temu wydaje się, że kucyk jest wyżej, a włosy są gęstsze. Dla zwiększenia efektu pod kucykiem wpinamy jeszcze klamrę. Wtedy efekt jest naprawdę fajny, a fryzura bardzo dobrze się trzyma. Lato równa się duże słońce, a przed nim chroni nas m.in. czapka z daszkiem. W moim sklepie trwa teraz wakacyjna promocja, gdzie do każdego zamówienia dołączamy losową czapkę z daszkiem gratis. Taką czarną lub różową, więc warto coś zamówić, aby otrzymać taki prezencik. Co do fryzury, w wycięciu czapki wyjmujemy trochę włosów, resztę zwijamy z tyłu i w tym miejscu spinamy klamrą. Myślę, że krótsze włosy lepiej się nadadzą do tej fryzury, bo kucyk nie będzie tak obciążony. Druga propozycja do czapki to upięcie z warkocza. Splatamy z tyłu włosy w warkocz i przekładamy go kilka razy, w zależności jak długie włosy macie, przez wycięcie czapki z tyłu. Koniec warkocza wplatamy w resztę upięcia i tyle. Włosy mocno są spięte, a przy tym oryginalnie wyglądają. Super opcja na przykład na rower. Kucyki body. Dzielimy włosy na dwie części. Każdą z nich wiążemy wysoko i tak bardziej z tyłu, ale prawdziwą robotę robi kolejny krok. Wyciągamy z kucyków pojedyncze pasma i oplatamy nimi gumki, spinając je na koniec wsuwką. Od razu lepiej to wygląda, prawda?
Dla fanów warkoczyków bardzo prosta opcja. Nazwałam tą fryzurę swobodny warkoczyk. <laughs> Wiążemy część włosów na górze, po czym zaplatamy ten kucyk w warkocz i już. Mała zmiana, a fajnie wygląda. Poprzednią fryzurę możemy szybko zamienić też w inną, a mianowicie w taki koczek. Zwijamy nasz warkoczyk na czubku głowy i mamy rozpuszczone włosy plus odgarnięte z twarzy, więc dwa w jednym. Tą fryzurkę cool warkoczyki wyhaczyłam na TikToku i bardzo mi się spodobała, więc postanowiłam się nią z Wami podzielić. Z przodu, jak widzicie, wiążemy dwa bardzo cienkie warkoczyki. Następnie połowę włosów z góry wiążemy w kucyk, a resztę zostawiamy rozpuszczoną. Dajcie znać, co myślicie. I ostatni pomysł to warkoczyki po bokach, czyli bierzemy dwa troszkę grubsze pasma włosów z przodu głowy, resztę spinamy z tyłu, żeby nam nie przeszkadzała. Wiążemy warkoczyki, przekładamy je do tyłu, związujemy je tam gumką i to wszystko. Dajcie znać, która fryzura podobała Wam się najbardziej i widzimy się w kolejnym filmie niebawem. Pa!